Witam. W dzisiejszym odcinku tradycja, czyli Gieta od JG, w tym wypadku wersja K. Z jednej strony nagrywaliśmy już ten model, z drugiej strony jest to nowy model z regulacją sprężyny, więc w zasadzie nagramy go jeszcze raz, bo tak. Opakowanie to funkielnówka sztuka. Chińczyk płakał, jak pakował. A więc na waszych oczach dokonam otwarcia. Mam oczywiście komplet papierów wszelakich. Więcej dramatyzmu. Pięknie. Można mnie wynajmować na wesela. Słuchaj tygodnia. Mam tutaj naszą replikę. Wersja K, jak już wspominałem. Aż dwie paczki silikonu, także na bogato. Paczkę kulek i tym razem nawet napisali, jakiej wagi. Magazynek typu high cap, pojemności około 350 kulek, o ile pamiętam. Nie będziemy dokładnie przeliczać. Prosta ładowarka sieciowa oraz prosta bateria, prosty NIMH o pojemności 1100 i 8 czwórka. Oczywiście zalecamy kupienie sobie lepszej baterii, zainwestowanie w LiPo oraz jakąś ładowarkę do tegoż LiPo. Pudełko odkładamy i weźmiemy się za naszą gietkę. Jest to G36 w wersji K, a więc z czterema otworami wylotowymi na front gripie. Wersja C ma 2. Jest jeszcze wersja, która ma 6, czyli najdłuższa, oraz wersja snajperska, która, o ile pamiętam, też ma 6. Korpus wykonany jest z tworzywa sztucznego, z wytrzymałego, tak podaje producent, ABS-u. Właściwie w całości korpus wykonany jest z tworzywa sztucznego, oprócz elementów metalowych, takich jak selektor ognia, śrubki, piny czy wnętrze uchwytu na zawieszenie. Oczywiście w środku mamy metalowy gearbox, jak najbardziej. Nie jest to wersja z gearboxem plastikowym. Kolba składana na bok. W tym momencie widzicie ją w wersji złożonej. Aby ją rozłożyć, możemy ją albo wyszarpnąć, albo żeby zatrzask wytrzymał trochę dłużej. Przesuwamy ją lekko w górę i wtedy ściągamy.
Kolba zatrzaskuje nam się w pozycji otwartej i aby ją złożyć, należy wcisnąć ten przycisk, złożyć na bok i albo dobić, albo założyć ruchem lekko w górę. Selektor ognia, co jest bardzo fajne w gietach, oprócz tego, że są wygodne, bardzo składne i dość ergonomiczne, to dwustronny selektor ognia. A więc działa on na obu stronach. Jest to karabin bardzo przyjazny dla strzelców leworęcznych. Jest tak samo wygodny strzelając przy tego typu pozycji strzeleckiej, jak i analogicznie przy drugiej. Wszystko działa tu właściwie z obu stron tak samo. Dźwignia do wypinania magazynka jest na środku, a więc również jest tak samo dostępna dla osób lewo, jak i praworęcznych. Dźwignia przeładowania. Po odciągnięciu widzimy tutaj pokrętło do regulacji hop-up. Duże, dość wygodne. I zaraz zobaczymy, czy damy radę. Tak, to jest w JG, możemy sobie tą zablokować. W cymie, o ile pamiętam, ten numer się nie udaje. Natomiast w JG możemy sobie zablokować w tylnym położeniu i regulować, ustawiając tego hopka, nie odciągając za każdym razem dźwigni przeładowania. Na górze bardzo długa szyna montażowa, na której możemy sobie założyć wszelkiego rodzaju kolimatory, chyba że ktoś bardzo chce lunetę do giety, no to również może. W stoku mamy przyrządy celownicze. <clears throat> Tu mamy przeźrojnikową muszkę. Możemy zmienić ją na jeszcze większą. I mamy tutaj śruby do regulacji. Tutaj mamy mały imbusik, znaczy tu wkładamy mały imbus, którym regulujemy szczerbinkę lewo-prawo. Tutaj góra-dół. Muszka jest stała, nieregulowana. Za to po wybiciu pina, który znajduje się tutaj, może jeszcze z boku, możemy sobie ją ściągnąć. Jeżeli będziemy montowali lunetę, która na przykład ma duży obiektyw, który to obiektyw będzie nam do końca szyny prawie dotykał, no to zdecydowanie trzeba będzie zdjąć sobie muszkę.
Na dole dłuższa szyna RIS, tak aby zamontować tutaj chwyt taktyczny bądź latarkę, laser. Z boku mamy miejsce na szynę RIS, ale nie mamy ich w zestawie. <clears throat> I oczywiście bardzo charakterystyczny dla tej wersji G36 tłumik płomienia. Możemy go oczywiście odkręcić małym imbusem, po czym go zdjąć i na gwint 14 mm standardowy nakręcić sobie tracer, tłumik płomienia inny lub tłumik dźwięku, jeżeli będziemy przedłużali lufę i będziemy z tego próbowali robić coś na kształt parasnajperki. Z tej strony widzimy ucho do montażu zawieszenia. Co ciekawe, mimo tego, że obudowa jest z tworzywa sztucznego, wewnątrz tego ucha jest metalowa część, a więc nie ma obaw, że nam się to urwie. Właściwie z tej strony możemy montować do tej części, również metalowej. Ewentualnie, jeżeli chcemy bardzo długie zawieszenia, to możemy montować jeszcze do tego kółka. Aczkolwiek tu już jest plastik. I do tego jest to miejsce, które raczej nie będzie nam się obracało zawieszenie, więc tutaj trochę uważałbym. Zdecydowanie te zawieszenia, te miejsca do zawieszenia są pewniejsze. Co do prędkości początkowej, to stokowo ten karabin osiąga mnie pomiędzy 390 a 360, jak podaje producent. I ta rozbieżność wynika z tego, że widzimy tutaj miejsce, gdzie wkładamy klucz imbusowy i zmniejszamy lub zwiększamy sobie FPS-y. Teoretycznie możemy regulować te FPS-y o około 40 w jedną lub w drugą stronę. Oczywiście my za chwilę sprawdzimy to na chrono. Skręcimy w jedną skrajną stronę i potem rozkręcimy prowadnicę sprężyny, tak aby zobaczyć, ile maksymalnie rzeczywiście można tych FPS-ów zredukować. Ale zanim do tego dojdziemy, bateria. Aby dostać się do baterii, wciskamy ten pin, wyciągamy go, aby go nie zgubić. Czyli jednak w wersji JG się nie da. Możemy sobie troszeczkę poszerzyć te otwory, wtedy będziemy mogli wkładać pin, tak aby o nim nie zapomnieć. Ściągamy front grip <clears throat> i widzimy tutaj miejsce na baterię oraz wtyk mała Tamiya. Po drugiej stronie prosty bezpiecznik, który sprawdzamy, jeżeli nam kiedyś replika nagle przestanie strzelać.
Podpinamy baterię. My użyjemy w wypadku znowu baterii LiPo firmy TM Energy 7,4 o pojemności 2300. Przy tej mocy nie do końca jest sens męczyć replikę baterią 11. 7,4 spokojnie powinna wystarczyć. Oczywiście pamiętajcie o tym, że mając baterię LiPo nie używacie stokowej ładowarki. Trzeba sobie również zainwestować nawet w tak prostą ładowarkę TM Energy, tej samej firmy, której jest bateria. Oczywiście gdzie i za ile kupić jakie baterie i ładowarki do tego modelu dowiecie się z adnotacji, jeżeli ich nie wyłączyliście. Staramy się schować wtyczkę oraz kable, tak aby nam nic ich nie przycięło. I wsuwamy ostrożnie z powrotem front grip, uważając na kable. To w Giecie nigdy nie było szczególnie wygodne. Wkładamy z powrotem pin. I w tej chwili zasadniczo replika jest gotowa do strzału. Ale spróbujemy ją troszeczkę utaktycznić. Rzucimy sobie chwyt przedni. A skoro już mamy tak długą szynę, rzucimy jakiś kolimator. Tutaj akurat nie będzie nam przeszkadzała muszka. I w tej chwili trochę bardziej rasowo nam gietka wygląda. Magazynek. Stokowo dostajemy high cap, a więc otwieramy go z pazura, wsypujemy kulki i podkręcamy kółkiem na dole.
Oczywiście, jeżeli ktoś nie lubi biegać z grzechotką, Cyma oferuje również midcapy. Midcap, kolimator, chwyt przedni, to wszystko znajdziecie w naszych adnotacjach. Gdzie kupić i za ile. A teraz zobaczmy w końcu, jak Gieta strzela. Ogień pojedynczy i ogień ciągły. Jak widzimy, nawet na 7.4 jest bardzo dobra reakcja na spust i niezła szybkostrzelność. Witam. Zobaczymy na chrono, ile realnie ma nasza Gieta z regulacją FPS-ów. Tutaj mamy regulację tych FPS-ów, śrubę. W tej chwili w stronę wskazówek zegara jest ona wkręcona maksymalnie. Zobaczymy, ile ma FPS-ów, a potem ją rozkręcimy na maksa i zobaczymy, jaka będzie różnica. 379, 381, 381, 380, 375. A więc mamy w granicach 380 FPS-ów. W tej chwili rozkręcimy i zobaczymy, jaka będzie różnica. Sprawdźmy może w połowie. 373, a więc właściwie na razie nic nam to nie dało. Spróbujmy zatem odkręcić do skrajnej pozycji w drugą stronę, czyli rozkręcamy w przeciwną stronę niż ruch wskazówek zegara. Jeżeli ktoś z Was jeszcze ma zegarek wskazówkowy, na komunie chyba, że Wam nie dają. Suchar. Trochę to się rozkręca.
Dobra, chyba bardziej się już nie da. 354, 358, 354, 353. To chyba będzie maks, jaki możemy opuścić FPS-ów na tej śrubie. Tak, to ona już się w tej chwili całkiem luźno kręci. A więc mamy mniej więcej 350 FPS-ów do C-kuba i możemy sobie skręcić prowadnicę, tak aby mieć 380, niewiele więcej, ale do lasu te 30 FPS-ów może komuś robić różnicę. Zobaczymy, ile waży gietka. Jako że plastik, to wiele się nie ma co spodziewać. Niecałe 3 kg. Także dość lekko można sobie pośmigać. Także polecamy GT zarówno fanom Bundeswehry, jak i tym, którzy chcą zacząć przygodę z ASG, z karabinem nowoczesnym, w miarę nowoczesnym, o dość dobrej ergonomii i zdecydowanie składnym. GTA naprawdę świetnie leży, bardzo dobrze się do niej składa. I to jest jeden z jej wielu atutów. Jest to w zasadzie klasyka, jeżeli chodzi o Chińczyki. I bardzo fajny karabin na początek. Także naprawdę Jingonga wszystkim bardzo polecam.